Hello, hello! Witajcie kochani w kolejnym odcinku Domu pod Zorzą. Dzisiaj trzecia część o utrzymaniu domu w systemie Fly Lady, a konkretnie o miesięcznych strefach domu. Zapraszam. Witajcie w Domu pod Zorzą. Nazywam się Magda, jestem żoną, mamą i panią domu. Na moim kanale poruszam tematy dotyczące domu. Zapraszam do oglądania i dzięki za wizytę. Miesięczne strefy domu to jest element, w którym w końcu skupiamy się na dokładnym sprzątaniu, na odgracaniu, na myciu, czyszczeniu, odkurzaniu itd. Czas wyciągnąć tą szczoteczkę do zębów, starą szczoteczkę do zębów, myjki, szmatki, szczoty. Zasada 15 minut ze stoperem nadal obowiązuje. Ja czasem muszę się przyznać, że łamię tą zasadę, ale nie do stopnia typu godzinnego sprzątania. Może 5 więcej minut, jak mi dobrze idzie i jak mam czas. Bardziej chodzi o to, żeby na przykład jeżeli jest to szafa, zamiast próbować całą szafę myć, co oczywiście nie uda się w 15 minut, wyciągamy jedną szufladę i robimy ją bardzo dokładnie. Tyle. Fly Lady dzieli miesiąc na 5 tygodni, to znaczy nie ona dzieli miesiąc, miesiąc dzieli się na 5 tygodni. Fly Lady daje każdej strefie domu jeden tydzień w miesiącu. Oprócz tego, że w zależności jak się miesiąc układa w kalendarzu, czasem ta jedna strefa, któraś ze stref skończy na przykład z 2 dniami albo 5, w zależności jak się ten miesiąc kalendarzowy ułoży. Każda strefa domu ma swoją własną listę zadań i rzeczy, które musimy zrobić, którymi chcemy się zająć w tej strefie co miesiąc. Nie oznacza to, że robimy wszystkie rzeczy z tej listy. Oznacza to, że po prostu to jest taka lista, którą zawsze tam mamy i nie musimy ciągle myśleć o tym, co musimy jeszcze zrobić, co musimy dodać. Ta lista tam jest, na ile sobie możemy pozwolić w danym tygodniu, a tyle tych elementów z tej listy posprzątamy, umyjemy, zajmiemy się w takim szczególe. Przykładowe listy z tych 5 stref w domu znajdziecie w linku poniżej na mojej stronie internetowej w przeglądzie Fly Lady System. I można sobie ściągnąć tego PDF-a albo wydrukować, albo po prostu użyć te elementy i przerobić na swoje własne. O, wiewiórka!
Hi! No. Na przykład moja kuchnia. Przykładowo z listy w mojej kuchni. Raz w miesiącu. Wyszorować piec, umyć kuchenkę dokładnie, wyczyścić pochłaniacz, umyj lampy, okna od wewnątrz, szafki na zewnątrz, szafki od wewnątrz, odgracanie szafek i szuflad, czyli minimalizowanie, organizacja tych szafek i szuflad po odgraceniu, zetrzyj kurze na górze szafek, na lodówce, opróżnij lodówkę i umyj, wyrzuć rzeczy, które są przeterminowane, odgrać zamrażarnik, wyszoruj kosz na śmieci. Celem nie jest zrobienie wszystkiego z listy, bo będziemy z powrotem za miesiąc w tym samym miejscu i naprawdę czas leci szybko. Za 4 tygodnie będziemy znowu w kuchni. Także jak się czegoś nie zrobi, nie ma strasznego bólu. Jeżeli masz wolniejszy tydzień, możesz sobie zaplanować, że zrobisz jedną z dwie rzeczy na dzień z tej listy. A w ten sposób bardzo często całą listę nawet się da zrobić w ciągu tygodnia. Natomiast jeżeli ma się bardziej szalony, zajęty tydzień, to nawet jedna, dwie rzeczy z tej listy na tydzień, na cały tydzień, jeżeli się je da gdzieś upchać w jeden dzień, zrobią ogromną różnicę, bo to są właśnie te takie momenty głębokiego sprzątania i na przykład jak się wyszoruje piec w 15 minut, to robi ogromną różnicę. Jak to się dzieje? No tak się dzieje, że jeżeli myślimy o sprzątaniu a kuchni, to jeżeli popatrzymy na całą tą listę tych wszystkich rzeczy, które musimy zrobić, to widzimy 6 godzin sprzątania. Jeżeli ja widzę 6 godzin sprzątania, to naprawdę nie mam na to zazwyczaj czasu, więc odkładam i odkładam i odkładam na ten jeden dzień, co to 6 godzin w końcu mogę się spocić i zrobić. No niestety czasem jest tak w życiu, że to 6 godzin po prostu nie przychodzi, nie ma czasu, żeby przez 6 godzin sprzątać. Więc rola małych kroków i zorganizowanego, zaplanowanego dobrze systemu jest ogromna w utrzymaniu domu.
All these dried up bones are running wild on this holy night. Sitting by the traffic lights, don't know. I don't know if I should go. I once called this home. Same old rusty Fence and cracks and dents, puddles in the pavement, yet I don't know which way to go. Endless nights and candlelight, open wounds that just don't heal quite right. Hollow eyes and dried up cries, all will fade. Come daylight, come daylight, will it be alright? Come daylight. Even in my darkest hour, your shadows loom and grow taller, you.
Kiedyś w jednym z takich podcastów słyszałam, że słyszałam o zasadzie 2 minut. Chodzi o to, że jeżeli patrzymy na jakieś pomieszczenie u nas w domu, jeżeli to pomieszczenie, posprzątanie tego pomieszczenia zajęłoby nam 15 minut w takim skupionym, normalnym, szybkim tempie sprzątania, to dla naszych mózgów, patrząc na to pomieszczenie, najpierw widzimy około 2 godzin sprzątania, mimo że tak naprawdę zajęłoby to nam 15 minut. Natomiast jeżeli patrzymy na pomieszczenie i widzimy 15-20 minut sprzątania, to zazwyczaj prawda jest taka, że zajęłoby nam to ledwo 2 minuty. A tak to obliczyli, takie są odjazd. Ale jest to prawda. Sprawdziłam ze stoperem. Tutaj moja mama ma prawdopodobnie traumatyczne wspomnienia ze sprzątania bawialni czy dużego pokoju, gdzie moje dzieci się bawią. Dlatego, że jak się na ten pokój patrzyło, to się widziało po prostu chyba tydzień sprzątania. Za każdym razem, jak mój synek miał jakiś projekt artystyczny za pazuchą. Ale prawda była taka, że jeżeli nastawimy stoper, prawdopodobnie skończymy sprzątać 15-20 minut max.
Jedną z takich dobrych zasad, których nauczyłam się w ostatnich paru latach, jest to, że zawsze odgracamy najpierw, czy minimalizujemy, zanim organizujemy, sprzątamy. Dlatego, że jeżeli ciągle organizujemy i sprzątamy graciarnię, czy po prostu przeładowanie rzeczy, to samo będziemy mieć za tydzień, czy za dwa. Po prostu wróci to do chaosu, jeżeli mamy za dużo rzeczy. Także zawsze najpierw, jeżeli mamy na liście szafki, zamiast zacząć je myć, nawet jeżeli są brudne, skupmy się w te 15 minut i posprzątajmy. Rzeczy do wyrzucenia, rzeczy do dania komuś, rzeczy do sprzedania i rzeczy do trzymania. I te rzeczy, które są do trzymania, zostają w tej szufladzie i potem za tydzień możemy, jeżeli mamy, chyba że mamy więcej czasu, możemy również umyć tą szufladę. Ale zawsze najpierw odgracamy. 5 stref, takich generalnych, bo wiadomo, że każdego dom wygląda inaczej, mieszkanko wygląda inaczej, ale warto się trzymać takiego generalnego scenariusza. Numer 1, strefa pierwsza. To jest strefa wejścia do domu, strefa jadalna, holu. Strefa druga, kuchnia. Strefa trzecia to są dodatkowe sypialnie, jeżeli je mamy. U mnie to są sypialnie dzieci i łazienka dzieci, a także pralnia. Strefa czwarta to jest główna sypialnia i łazienka. Strefa piąta to jest taki główny pokój, gdzie siedzimy, gdzie się bawimy, czy bawialnia. Jeżeli masz jakieś pytania czy komentarze, albo może postanowiłaś spróbować tego systemu i chciałabyś się podzielić pierwszymi rezultatami czy pierwszymi myślami na ten temat, zachęcam do skomentowania. Może to również pomóc innym. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że dołączycie i zachęcam do zasubskrybowania. Pomoże mi to rozwijać mój kanał i rozwijać naszą wspólnotę Domu pod Zorzą.
Hey, I wish you could see yourself just sitting there on my chair. I'm staring at you, you don't even notice. Should've told you straight away, you don't have to be afraid anymore. I know you haven't noticed. You know, you know that I won't.
Let you go, put your arms around me and I'll let you know how it feels when time goes slow. And I won't let it rush when I see you dance, and the moment comes when I fall and time goes slow. I fall into you. I fall into you. Hey, I wish I could show you more, 'cause baby you deserve some more. But still you're here and that's what I adore. Should've told you straight away everything I have to say. But I'm afraid, and I know you haven't noticed. You know, you know.